Zapraszamy Cię do naszej kawiarni.
Serwujemy refleksje i pytania.
Odżywcze jak matcha.
I pobudzające jak yerba.
Dziś w rozmowach przy YerbaMatchy o gotowości na miłość.
Do siebie czy do innych?
Wiesz co, to właśnie tak jak czujesz.
Mhm. Zastanawiam się, czy może być do innych bez do siebie.
No właśnie, ja też tak myślę, że bez tego odkrywania, że ja jestem tu i teraz i jestem dla siebie ważny, ważna, mam na uwadze siebie i czuję siebie. Bez tego nie można do końca poczuć miłości do siebie i w konsekwencji nie można mieć takiej otwartości na dawanie i przyjmowanie miłości. Jak ty to widzisz?
No, ja myślę, że tak. Po pierwsze, to słowo pokochać siebie to tak jest dość w pewien sposób nawet modne w tej chwili. I pojawia się pytanie, co to tak naprawdę znaczy? No bo pokochaj siebie, to, że będę mówiła do siebie w lustrze dziennie, że się kocham, no nie, nie. Jeżeli tak nie czuję, jest to jedna z technik.
No i jest to jedna z technik, wiesz, takich technik takiego przełamywania takiej skorupy totalnego odcięcia, wiesz, my żyjemy też w takim ogromnym micie matki Polki, tak, która po prostu wszystko ogarnia, wszystko daje radę. No i powiem Ci, że jednym z takich tematów matek Polek jest to, że nie, dzisiaj nie patrzyłam do lustra, nie? Więc jakby to też zaczyna kiełkować tutaj takie myślenie i jest ogromny trend o tym, że szczęśliwa mama to szczęśliwe dzieci, tak? Zadbaj o siebie, pokaż swojemu otoczeniu, że jesteś dla siebie ważna, żeby wykształcić prawidłowo swoje dzieci w pierwszym, najważniejszym aspekcie, czyli stawianiu granic.
Mhm. No tak, bo jakbyśmy znowu wróciły do tej definicji, to znaczy pokochać, to mniej więcej powiedziałaś, z tego co rozumiem, co to znaczy dla ciebie pokochać siebie. Można powiedzieć, że mam podobne podejście co do definicji słowa pokochać siebie i też to się zmieniało z czasem i teraz to już trochę inaczej rozumiem niż kiedyś, mianowicie na teraz to jest dla mnie po prostu poznać dobrze siebie, poznać swoje potrzeby, czy mam granice, gdzie mam granice, że w ogóle na przykład w ogóle ich na przykład nie mam na początek, to też już jest coś, co jest ważne, żeby to odkryć, więc bardziej bym mówiła o pokochać siebie w kontekście poznawania siebie, sprawdzania, kim tak naprawdę jestem, gdzie jestem ja.
No tak, to masz rację i dla każdego znowuż to będzie inna historia i inne miejsce, ale najważniejsze, żeby zdać sobie sprawę z tego, że się jest, prawda, że się jest ważnym i że bez zadbania o te swoje poczucie bycia dla siebie ważnym, nie można w zasadzie tego oczekiwać od otoczenia. Wiele osób grzęźnie jakoś w swoich relacjach na miejscu, w którym oczekuje, żeby ktoś to poczucie zapewnił z zewnątrz, prawda?
Zapewnił. Mhm.
I tutaj się zaczynają pewnie wiele historii i wiele historii naszych słuchaczy. No i tu może Wam oddamy głos.
Czym dla ciebie jest pokochać siebie?
Jak się z tym czujesz?